Cześć, tu Bartek z Road-Racing.pl. Przed Wami stoi Giant Anthem Pro w wersji 3 wyposażeniowej. Rower do cross country od Gianta. Super nowoczesny rower do cross country, bo jest to nowa edycja 2022. Teraz pojawia się w sklepach i teraz jest możliwość nabycia tego roweru. Jest to rower, który jest w stanie przenieść jazdę w terenie na inny poziom. Nie mówię tego, bo przeczytałem to gdzieś, czy może obejrzałem. Mówię to, bo przejechałem się na nim dwa razy. Mam przejechane na nim ponad 80 km w ciągu 2 dni. Paskudnej pogody, ale nie zatrzymało mnie to. Byłem tak ciekawy, jak ten rower jeździ. Po tym, jak po prostu wizualnie mi się też spodobał, bo u mnie, jeśli chodzi o rower, ja po prostu muszę się przyznać, że dla mnie też jest ważne, jak rower wygląda. No nie jest mi to obojętne, wiem, że powinienem być może trochę bardziej neutralny i czarny cały rower też akceptować, ale taki po prostu nie jestem. Taki nie jestem. Interesuje mnie też to, jak rower wygląda. Ten wygląda świetnie i dlatego już wczoraj podpaliłem się, poszedłem na pierwszą jazdę i już wczoraj zauważyłem, tutaj mamy takie single, jeśli zajmujesz się testowaniem rowerów, ważne jest mieć trasy, na których możesz po kolei jechać na różnych rowerach, które testujesz. To jest bardzo fajna sprawa, bo masz jasne porównanie. Tymczasem jeszcze apel do widzów. Zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do polubienia, do skomentowania kanału, zapraszam też na moją Stravę i Instagram. Tam też się sporo dzieje. To na Instagramie, na rolce jest już pokazane, jak ten rower zjeżdżał dzisiaj z wulkanu na Grodźcu. Także zapraszam na Instagrama Road Racing i przechodzimy dalej do takiego przedstawienia Wam tego roweru, bo to jest tylko przedstawienie, to jest wstęp do tego testu. Właściwy test ukaże się za parę tygodni. I cóż, jest to rower jak na fulla lekki, 11,400 bez pedałów, tutaj tak wyposażony jak z siodełkiem oryginalnym, czyli z fizykiem, ja sobie tutaj włożyłem swoje siodełko. I tyle ten rower waży bez żadnych modyfikacji. Jest on wyposażony w karbonowe koła od Gianta, wersja 2, czyli ta troszeczkę cięższa. Amortyzacja z przodu to RockShox Sid z Debonair. Ja mam okazję na tym RockShoxie jeździć na co dzień w swoim góralu. Bardzo fajny widelec, jeden z tych topowych widelców, które jeszcze nie rozpruwają portfela na wylot. Damper to Fox. Mały minus, jeżeli chcesz zmieniać ustawienia tego Foxa, musisz to robić przy damperze, czyli w prawo macie go zablokowanego, w lewo to jest takie optymalne ustawienie dla mnie do jazdy w terenie. Jest to jednozawiasowiec, jest to uproszczone zawieszenie w stosunku do poprzedniego stosowanego w Anthemach. Nazywa się to zawieszenie, już Wam mówię, Flex Point Pro.
To, co mogę Wam o tym zawieszeniu powiedzieć, to na pewno, że nie ma dużego wpływu na sztywność roweru. Dalej rower jest potężnie zrywny i po prostu działa. Klei koło do podłoża i jest to zauważalne w każdej sytuacji. Tu nie chodzi tylko o te mityczne zjazdy, tu chodzi również o ostry gaz przez pola. Dzisiaj jechałem obok mojego kolegi, który jest ode mnie wielokrotnie lepszym kolarzem. Jest to trzykrotny mistrz Polski w CX-ie, zwycięzca generalki Bike Maratonu, mówię tu o koledze Szczepanie. I jechaliśmy tak żwawiej troszkę i nawet on zauważył, że ja nie podskakuję na tym rowerze, a jedziemy już naprawdę dosyć szybko przez taką polną drogę. A na hardtailu no, on musi jakoś kontrolować ten rower, także to jest jedna z sytuacji. Kolejna sytuacja ważna, na którą właśnie Szczepan zwrócił uwagę, bo jak widzicie, to siodełko jest tak wysoko, on na niego wsiadł i pojeździł na wulkanie, na Grodźcu, na naszym wygasłym wulkanie. Kolejna z tych sytuacji to jest podjazd. Na podjeździe po korzeniach technicznym ten rower cały czas ma trakcję, czyli ty nie musisz jakby ciałem pracować po to, żeby to koło tylne dalej było tam, gdzie powinno być, tylko tą robotę za ciebie robi system zawieszenia tego oto Gianta Anthema. Jest to po prostu w perspektywie 2-2,5 godzinnych maratonów bardzo duża pomoc na tej trasie. I to nie ma znaczenia, że ten rower waży 11,400, a hardtail waży 10. To nie ma żadnego znaczenia. To nie będzie miało żadnego wpływu na ostateczną szybkość jazdy. Ja to już widzę, bo ja mam bardzo lekkiego hardtaila 9,3 kg. No i cóż, mogę tylko powiedzieć, że jakbym chciał z taką prędkością przez te pole jechać, to ja bym nie zapanował nad tym rowerem. Byłoby mi ciężej po prostu. Może bym zapanował, ale byłoby mi ciężej. Dalej, jeśli chodzi o jazdę w zakrętach, to sztywność tego układu, to jak zaprojektował Giant tutaj te poszczególne elementy, poszerzył rurę dolną, to jest wszystko zaprojektowane z użyciem takiej prostej zasady, że szerokie profile z karbonu są odpowiednio sztywniejsze. Jest tu dodatkowe wzmocnienie, oczywiście ono zawsze jest. I zawieszenie działa też bezgłośnie, nie ma wpływu na pracę układu napędowego. To jest kolejna rzecz, którą warto tutaj odnotować. I cały ten tył jest sztywny, czyli jak przyspieszasz, to czujesz to odejście, czujesz akcelerację. Koła te, mimo że nie są jakieś super lekkie, to są również bardzo, bardzo sztywne. Bardzo fajne obręcze, porządnie zrobione. A jak obręcz jest sztywna, to nawet jak cały zestaw tam z piastami waży troszeczkę więcej, to jednak zawsze ta obręcz z karbonu nie będzie miała tego karbonu jakiegoś mega ciężkiego. I akceleracja i te wszystkie rzeczy, dla których jest to istotne, są na miejscu. Dalej, dropper post. No jest to ułatwienie spore. Jest to rzecz, która na zjazdach pomoże bardzo. Wykończenie to jest aluminiowa kierownica, aluminiowy mostek. Szeroka aluminiowa kierownica. Tutaj mostek poprzedni testerzy dali do góry. To nie jest moja inwencja. Ale niech tak zostanie. To nie ma dużego wpływu na to, jak ten rower jeździ.
Korba tutaj to jest Praxis, reszta napędu to jest Deore. Hamulce to też są chyba hamulce Deore, jak zakładam. I to jest moje największe zaskoczenie. Te hamulce to są takie petardy, że ja po prostu mając na co dzień jeżdżąc na X-Techach, a mając doświadczenia również z XTR-ami, ja po prostu nie widzę dużej różnicy, albo bym powiedział, że nawet żadnej różnicy nie widzę. Także mam wrażenie, że hamulce w miarę wzrostu prestiżu danej grupy, po prostu waga jest ścinana i może te systemy ServoWave i tak dalej, jasne, to jest fajna sprawa, ale finalnie na ścieżce ja tego dzisiaj nie widziałem. A przejechaliśmy 50 km w bardzo fajnym towarzystwie, mimo tego, że było tak zimno, było w pewnym momencie 2 stopnie, podejrzewam, tam kolega na łachu widział 0, ale no nie mogło być 0, bo byśmy zamarzli po prostu. I w trakcie kręcenia paru takich ujęć, no schłodziłem się i chwilę mu to trwało, zanim doszedłem do siebie, a naprawdę jestem osobą, która nie narzeka na zimno. Wyjątkowo nie narzeka, nie marznę tak łatwo, a ja bez ocieplaczy na buty w taką pogodę przy 2 stopniach na swobodzie sobie radzę i nic mi nie jest. Ale wracając do roweru, czyli mamy tutaj również dropper posta sterowanego linką. Mamy tą grupę Deore i korbę Praxis, ładnie wyżłobione tutaj w środku ramiona, żeby je troszeczkę odelżyć. Opony to Maxxis, propozycja od Maxxisa. I cóż, no sama rama, jeśli chodzi o wykonanie, a naprawdę w życiu miałem okazję widzieć całą masę rowerów. Jakość położenia lakieru jest fantastyczna, osiowanie napisów to jest perfekcja. Bardzo mi się podoba taki drobiazg tutaj techniczny, na który od razu zwróciłem uwagę. W związku z tym, że jest tu dropper post i potencjalnie mogą występować duże po prostu naprężenia w tym miejscu, jest założona obejma podsiodłowa, zamykana na dwie przeciwstawne śruby w ten sposób. Czwóreczką imbusem dokręcana. Bardzo dobry pomysł, bardzo fajnie, że tutaj nikt nie patrzył na wagę, tylko założono coś tak super porządnego. Obie osie dokręcane są na imbusy, przód, tył. Oczywiście standard bus, to już jest od dawna w tej klasy rowerach spotykana rzecz. Rower kosztuje około 23 tysięcy złotych w polskiej dystrybucji. No i w zamian za to dostajecie naprawdę rower, który na dzień dobry nie wymaga żadnych zabiegów. Tu oczywiście ktoś będzie miał fantazję, to i rower za 40 tysięcy zacznie ulepszać, ale umówmy się, że dla 90%, oczywiście ja te przemyślenia, dla kogo jest ten rower i tak dalej, zostawiam na drugi film, ale na pewno ten rower, abstrahując od tej głównej grupy docelowej, czyli ludzie, którzy się tam ambitnie ścigają, to to, co mogę Wam powiedzieć, a przejechałem na rowerze MTB 35 maratonów, w tym spora część na dystansie mega w bike maratonie i mieszkam blisko gór, rower górski mam od zawsze praktycznie, bo to był mój pierwszy rower, to powiem Wam, że dzięki temu rowerowi można zakochać się w MTB na nowo i to mogę Wam powiedzieć uczciwie i po pierwszej jeździe. Ja się naprawdę nie zachwycam byle czym.
Jestem osobą o niezależnym takim charakterze i ciężko tutaj o zachwyt czymś przeciętnym. Jak coś jest przeciętne, będę szukał tego zalet, dopasowywał to do ewentualnego odbiorcy, ale no nie wyrażę tu swojego zachwytu. Natomiast ta ilość frajdy, którą człowiek ma, lecąc 40 na godzinę przez pole, czy tam 35 na godzinę polną drogą i czując, że panuje nad tym rowerem, no to jest po prostu niewyobrażalne. I jednocześnie, jak zaczynasz pedałować, to nie czujesz tego takiego bujania jak w starych fullach, które zniechęcało ludzi do nich i które powodowało, że te fulle to bardzo często ok, miały swoje zastosowanie, bo zawsze będą miały w enduro, w downhillu, w ciężkich takich dyscyplinach w all mountain, ale do cross country ludzie mówili nie, tylko nie full, bo to po prostu zmula. Ewolucja tej branży, ewolucja zawieszeń, w sumie to jest proste zawieszenie, to jest jednozawiasowy układ, ale sposób w jaki to działa, sposób jak pięknie pracuje ten Fox, jak on doskonale wspiera Cię w czasie jazdy, masz w momencie jak potrzebujesz, to się ugina, jak nie, to idzie do przodu, no to jest po prostu czysta przyjemność i endorfinów ocean, endorfin ocean, przepraszam. Także tyle mogę powiedzieć na razie, na pewno będę ten rower dalej ujeżdżał. I cóż, w międzyczasie tu lecą przebitki, oglądacie sobie jak wygląda ten rower z bliska i jak wyglądały te krótka pojazdowa Szczepana. Już na pierwszym zjeździe mi się słabo zrobiło, jak on zjechał z takiej, nie wiem, 25% w dół, może więcej po korzeniach i nic. Opanował ten rower, ale później muszę Wam powiedzieć, że pierwsze na co zwrócił uwagę, to nie na zjazd, tylko na podjazd. Na to zwrócił uwagę, że ten rower ma trakcję na podjeździe non-stop i to daje przewagę. To daje przewagę kolarzowi. Będziemy dalej testowali ten rower. Chcę przygotować dla Was na koniec taki bardzo atrakcyjny też wizualnie materiał. I cóż, trzymajcie się z kanałem Road Racing, to już wiecie, że warto. I serdecznie zapraszam na finał tego testu. Na pewno będzie on w drugiej połowie kwietnia. Trzymajcie się serdecznie. Mamy poniedziałek, początek tygodnia, idziemy w kierunku lepszej pogody. I cóż, i czekamy, aż ta pogoda się wyprostuje na tyle, że w końcu będziemy na krótko wyskakiwać na rowery, a wtedy po prostu ten rower jeszcze na niejedną wycieczkę mnie poprowadzi. Trzymajcie się, pozdrawiam, Bartek z Road Racing, piona.